Witajcie moi drodzy. Dzisiaj czeka Was troszkę dłuższy odcinek. No i jeszcze taka mała niespodzianka, bo nie nagrywałem go sam. Mam tutaj mały saporcik w postaci małych pomocników. Gotowi? Zaczynamy! Dobra, to co teraz, Oleńko, będziemy karmić? Jako pierwszy idzie dzisiaj na rusztę.
Kędziorka.
Kędziorek, tak, czyli Tliltocatl albopilosus, ta zwykła odmiana, czyli Honduras. I tutaj leci pan świerszczyk. Pyk. Dawaj, kędziorek, dawaj, bierz go. <laughs>
Tłusty.
Tuściutki, no on też jest tuściutki.
Ten świeży.
Kędziorek jest tuściutki, to dostał tuściutkiego świerszczyka.
Tak.
Wyszło mu nawet, co?
No.
Dzisiaj wyjątkowo może bez lupki już zrobimy, bo mam bardzo dużo karmienia, a mało czasu. Więc zrobimy takie, a myślę, że po minutce na każdego. No i tyle, wystarczy. Lecimy do następnego?
Tak.
Ciekaw jesteś, co będzie następne?
Tak.
To zaraz zobaczymy. No to tym razem niespodzianka, albo i nie, co to będzie?
Pamphobeteus Manabi.
Manabi, dokładnie tak. Przepięknie ubarwiony gagatek. No dawaj, że dawaj. Jakoś mi się w to nie chce wierzyć. Pampuszek nie chce jeść? Może będzie liniał. Może będzie liniał. No cóż. Próbowałem, żeby nie było.
Spróbuję jeszcze raz.
Nie, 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 nie będziemy już, bo on tak jakoś niechętnie. Damy mu spokój i damy następnemu. Dobra, co teraz będzie za gagatek?
Nandu.
Tak, Nandu, dokładnie Nhandu, Colorato Villosus. Pięknie ubarwiony. Spójrzmy, jak będzie polował.
Kill him. <laughs> No i upolował. Wiedziałem, że tak się to skończy. Podoba ci się ten gagatek?
Tak, bardzo.
No ja wiem, że ten świerszcz miał być dla Emilki, ale Emilka dopiero będzie później, a my lecimy teraz tak po kolei, wiesz? No, robimy takie szybkie karmienie z łapki. Nic tutaj nie będzie żadnej reżyserki, po prostu z buta wjeżdżam i karmię po kolei każdego, tak? Żeby nie było, to Oleńka będzie mi świerszczyki wybierać, tak?
Tak.
Oczywiście dla tych większych te najbardziej tuściutkie, tak?
Mhm.
Dzisiaj na ruszt idą świerszcze kubańskie. No bo jednak mamy tutaj sporo podrostków do nakarmienia i szkoda by było w ogóle im zęby zajmować jakimś mniejszym robaczkiem. Spójrzcie, jak ładnie wygląda. I lecimy dalej. No to teraz
Pamfobeteus kaskada.
patrz, kolejny pampuszek. Ciekawe, co z tego wyjdzie, jak myślisz?
Nie.
On taki wyrywny troszkę był na początku. Spróbujmy tego świerszczyka tam troszkę bardziej przepłoszyć do niego. O, dobra, nie, i niech se tam idzie. Bardzo dobrze idzie, ziomuś. W dobrą stronę myślisz?
Mhm. Bardzo dobrze.
Bardzo dobrą stronę. On już chyba wie, że tutaj jest coś niedobrego i dlatego chce się zawrócić.
Co?
A cóż ten pampuszek wyrabia? Takie smaczne rzeczy ma. No, proszę. Co ty myślałeś, że tutaj papcio ci coś niedobrego rzuci? Same dobroci. No ciekawe. Świerszczyk puszcza do nas oko? Chyba już nie. Jak myślisz? Świerszczyk już się źle czuje, czy...
Już chyba źle.
Źle. <laughs> Ale popatrz, na ogonie jeszcze widać, na odwoku jeszcze widać taką choineczkę, widzisz? Już słabiej widoczna, ale jednak
No. Jednak już widać, jeszcze widać.
jeszcze widać, no. No dobra. Zjadł. To lecimy dalej. Jeszcze mu tutaj poza kadrem spryskamy wodą. No i tutaj mamy brachypelmę Bemei. Jej nie będziemy karmić, bo ona jest jeszcze taka świeżutko, świeżutko po wylince. Widzicie, jak jej się tutaj <laughs> aż kolanka jeszcze błyszczą. Spójrzcie, tutaj jest wylineczka, tak?
Tu się Olusia pytała, czy mogę jej dać do ręki tą wylinkę. No niestety, ale wylinki braszek i tym podobnych gagatków posiadają na sobie włoski parzące, więc lepiej tego nie brać do ręki. Tak samo jak nie powinno się przy tego typu ptasznikach grzebać na przykład w ich podłożu, bo tam również są włoski parzące. No, nasza śliczności ma się dobrze po wylince, bardzo dobrze, bo to jest taki dosyć trudny dla ptasznika proces, ale przeszła go idealnie, więc zostawiamy ją w spokoju, niech sobie tutaj stwardnieje, tak? Przyznaj, że ładnie wygląda, co?
Tak.
Śliczna jest. Wow. Pterinopelma sazimai. Coś nam na razie nie chce atakować.
A świerszcz się zbliża.
Zobaczymy właśnie, czy to będzie... To będą ostatki świerszcza, czy nie będą.
Czy po prostu? A jak będzie uciekać? Nie wiem, ten świerszcz się przybliża.
Teraz sobie nakarmimy takiego już bandziora.
Chilobrachys Fimbriatus.
No, ciężka nazwa. Fimbriatus się to mówi, Natalko.
Fimbriatus.
Fimbriatus. Zobaczymy, jaki będzie efekt polowania.
Chilobrachys.
Oby nie uciekł, bo ma tam, jak widzicie, tak ze 3 cm do wieczka. Cyk.
O nie uciekł.
No nie uciekł, ale zawsze przy nim mam stresa, widzicie? On już tu jest przy samym rancie. No ma takie ciągotki do tygryska przez te paseczki, nie? Fajny. No jest diabeł. Nie chciałbym tam, żeby mnie w palucha złapał, a tak blisko jest teraz ten palec jego. Na telefonie, nie?
No.
Jakby tak podskoczył, to by spokojnie chłapsnął.
Oczy pająków to są te małe kropeczki z przodu.
Tak.
One coś nimi widzą?
No, bardziej wiesz co, one wyczuwają takie powietrze, że tam się przemieszcza czy coś, bo to...
Wyczuwają drganie. A takie coś.
A głównie drgania, tak, a głównie to one czują drgania podłoża. O, popatrz. Happy, happy dance.
Happy dance.
Tak, czyli kręci pupcią.
Tak kąciołkami.
Kręci pupcia się mu załączyła.
On teraz <laughs> kręci kąciołkami.
Kądziołkami przędnymi, tak. Robi taki oplot, do którego będzie chciał sobie przyczepić swoje nowe jedzonko. Popatrz, to tigerek nasz. Podoba ci się?
Tak.
Groźny, co? No takie to muszę sam karmić dziewczyny.
Już się nauczyłam. Fimbriatus.
Tak, Chilobrachys fimbriatus.
Chilobrachys fimbriatus.
Dokładnie, dobra. To tyle starczy. Rozłączam się i zatkam mu pojemnik, bo żebym się nie stresował. Sekundkę. A nie, jeszcze mu zdjęcia porobię przecie, gdzie? No to teraz spróbujemy nakarmić naszego samczyka od Caribena versicolor. Zobaczymy, czy będzie chciał jeść, czy nie.
Czy się schowa? Na razie się schował.
On niedawno wyliniał. Jest przepiękny, powiem wam. Schował się troszkę za tym kawałkiem kory. Tak i nasz pan świerszcz, tak by chciał oszukać przeznaczenie. No, karetka przejechała, pewnie po niego już nie dotrze. <laughs> No, to jest jeszcze świeże.
A nie wiem, a co jeżeli oni się naradzili, że będą uciekać razem przed kamerą?
No to będzie trzeba najpierw pająka złapać, a świerszcza potem.
<laughs> Oj.
Ale on ma kolorki i ja.
Czemu on się nie rusza? Bo się nudzi.
Nie wiem. No dobra. Spróbujemy jeszcze później podejście zrobić. Kolejna jest Brachypelma Emilia. No proszę. Nie wierzę. Wreszcie nam jaśnie panna zjadła. No wreszcie. Powiem wam, że z reguły to było tak, że ja starałem się ją nakarmić, a ona wiecznie. Nie, nie. Odkładałem, patrzę. No proszę. Zawieszenie na wysoko, a pod spodem wisi sobie świerszcz. I tak w koło Macieju od miesięcy. Aż przyszedł taki piękny majowy wieczór I nasza Emilka wreszcie zjadła na wizji. No resztę filmu będę już sam komentował, ponieważ córki już położone do spania. Mamy już 22, więc teraz sam będę działał. Nocny łowca, jak to się mówi. To co? Lecimy do następnego gagatka, nie? Pamphobeteus Antinous. No, to już jest bydle, powiem wam. Zdecydowanie. Może spróbuję jeszcze jednego, jak myślicie? A damy mu tak na wszelki wypadek. Wow. No udało się. I mamy double shot od naszego przystojniaczka z Ameryki Południowej. Jedz, jedz, bo następne to już będą karaczany tureckie, bo one też mi tam kolonia zaczyna ruszać ładnie, więc postanowiłem sobie wskrzesić troszeczkę tych moich kolonii. O, ale chrupie. Ja. Słyszycie to strzelanie? Aż mnie wszystko boli na samą myśl. Ale dobra, nie rozgadujmy się tu za bardzo. Słyszycie, że tam świerszcze grają, więc nie mogą się doczekać na ich karmienie. Dobra. Jeszcze mała sesja zdjęciowa za chwilkę, bo oczywiście trzeba też coś na Insta wrzucić. Tak, żeby było. I lecimy dalej. Tu jeszcze spójrzcie na chwilkę. Miałem go już odkładać, ale wtedy się nam tutaj obruszył troszkę i patrzcie, jak one zadzierają ten zadek do góry. I już jest tutaj gotowy do strzału tymi swoimi woskami parzącymi. No i generalnie pampuchy, jak i rodzaj Xenesthis mają właśnie taką tendencję do zadzierania dosyć wysoko tego swojego wielkiego, tuściutkiego odwłoka. To tylko taka ciekawostka na koniec. Tutaj mamy kolejnego bandziora z Nowego Świata, Pamphobeteus Mascara. Spadł z nieba ten świerszcz kubański, on od razu wiedział, przepraszam, od razu wiedziała, bo to chyba będzie jednak ono, tak jak patrzę.
No, co się raz stało, może się stanie drugi raz. Wow, <laughs> widzieliście? Ale wścieklizna. Pamiętajcie, zawsze powtarzam, to może być świerszcz, a może być wasz palec. Pyk. Dobra, 3 sztuki myślę, że wystarczą. Jak ja to mówię, klasyczny zestaw dla Saszy Grey. <laughs> Łomatko. Spójrzcie tylko, co się tu odstawia teraz. Naprawdę, piękne bydlaki. Piękne. Spróbuję tu jeszcze tak z góry, z perspektywy popatrzeć. No, to już jest takie moje robaczki 7-8 DC w tym momencie. Więc on jeszcze ostatniego słowa nie powiedział. Zdecydowanie nie. Powiedz misiu, że będziesz dużo większa. A jaka by nie była, to i tak prezentuje się rewelacyjnie. Dobra, 2 minutki minęły. To i tak dużo poświęciłem czasu, jak na tą młodą damę. No i lecimy dalej. Tliltocatl vagans. Jak widzicie, elegancko samiczka upolowała. Może spróbuję jeszcze jej coś tutaj dorzucić. No, nawet dwa naraz świerszczyki siadły, więc jak widać chętna do jedzenia była. Oj, muszę szybko skarmić te świerszczyki, bo przygrywają jak wściekłe. Potem spać się nie będzie dało. No i elegancko. Lecimy dalej. Phormictopus SP Green Gold Carapax. Wow. Piękna robota.
Może jeszcze coś dorzucimy na ruszt. Zobaczymy, czy będzie samiczka chciała jeszcze kolejnego świerszcza dorwać. No powiem wam, że najbardziej nieodżałowana moja strata na hodowli ostatnich czasów to była samica Phormictopus SP Green Femur i to ona już naprawdę miała te nóżki takie ładne, świecące na zielono. I niech to szlag po prostu. Kawał samicy 7DC już można było dopuszczać. Co prawda problem było, żeby samczyka do tego dorwać, ale jakby gdzieś nagle wypłynął, a tu nagle taki klops. Powiem szczerze, no mega żałuję, mega. No ale takie życie jest. Hodowcy, raz na wozie, raz pod wozem, czasami po prostu ptasznik padnie i już. Nie zawsze mamy na to jakiś wpływ. Spójrzcie, jaka przepiękna locha nam się tutaj kształtuje. No, myślę, że tyle starczy. Dwa świerszcze nakarmione. I do spania. Następne. Nhandu carapoensis to będzie pierwszy z kilku przedstawicieli tego rodzaju. Teraz zrobię sobie taki malutki ciąg tych gagatków. Zobaczymy, czy będzie chciał nam coś tutaj zaprezentować. No nie chce nam na razie polować. Może później upoluję. No ja wiedziałem, że tak będzie. No tyle, co się rozłączyłem i cyk, upolował. No cóż, nie mam na to żadnego wpływu. Najważniejszy jest efekt, czyli to, że ptasznik nie będzie głodny.
No ale nie ukrywam, że liczyłem, że może coś się tutaj uda jeszcze na wizji zapolować, no ale... No idziemy dalej. Kolejnym ptasznikiem jest Nhandu Tripepi. Spójrzmy, co nam tu zaprezentuje. Czy będzie w ogóle chciał jeść, bo będzie to na pewno pierwsze karmienie po wylince. A pan Świercz to mógłby sobie pochodzić troszkę, nie? Może go troszkę tutaj zachęcimy. No i na to wychodzi, że chyba jedzonka tutaj nie będzie. Przynajmniej wszystko na to wskazuje. No cóż, to lecimy do następnego przedstawiciela z rodzaju Nhandu. Wiecie, co chcę wam powiedzieć. <laughs> Przestawiłem pudełko na bok, żeby nakarmić kolejnego pająka. I cyk. No tak, Nhandu Tripepi się nam zbuntował na wizji. Teraz upolował. Głód nie będzie panował. No i przeskakujemy faktycznie teraz już do tego kolejnego pajączka. No i nadszedł czas na Nhandu chromatus. Tutaj już mamy świerszcza roboczego, który jest gotowy, aby posłużyć za jedzenie. No, elegancko. Jak widzicie, troszkę taki nieśmiały, troszkę ale taki struś, głowa w piasek zakopana. Oj, powiem wam, że już mnie zaczyna ziewać, to nie jest dobrze. Nie jest dobrze, już 12 dochodzi. Druga godzina karmienia, ja to ile jeszcze mam przed sobą. Masakra.
No handlu, oszalałeś? Cóż ty wyrabiasz? Właśnie wcześniej też mi tak dziwnie gonił w tej we w te. No i co, fajnie się oglądało, nie? Ale wszystko co fajne szybko się kończy. Dobrnęliśmy tutaj do końca odcinka. Oczywiście standardowo wrzucam tutaj jeszcze loga osób, które wspierały i wspierają mój kanał w mniejszym lub większym stopniu. Jest to na pewno Dawid Zakłahal, Mirek z Eurospiders oraz Kuba Gadzior. Wszystkich moich widzów pozdrawiam i zapraszam na następne filmy. Do zobaczenia wkrótce. Hej!